Cześć, witam uprzejmie. Zaczynam mały urlop, mały urlop i tym samym jadę Częstochowa, Zakopane i wiele, wiele, wiele więcej. Będę też w Auschwitz, więc wszystko, wszystko wam pokażę, kochani. To jest zaczątek do takiej małej serii jakby e, odcinków. Krótkie, może pięcio, sześcio, siedmiominutowe będą. E, w większości takie no krajoznawcze widea z tych wszystkich najważniejszych miejsc. Postaram się dotrzeć do jak największej ilości ciekawych miejsc i wam pokazać. Teraz stoję w Słupsku przed domem, w ręku jeszcze ostatnie walizki i lecimy do Częstochowy. Pierwszy przystanek Częstochowa, także do zobaczenia w Częstochowie. Cześć, jestem na autostradzie A jeden, sto pięćdziesiąt kilometrów do jakiegoś zjazdu przy Częstochowie, także przy Łodzi właściwie. Cześć, witam w Częstochowie po raz kolejny. Pamiętacie filmik cztery lata temu? No właśnie. I znowuż, znowuż, znowuż. Także jesteśmy.
Okej, idziemy na wieżę, kochani. Jestem z moją siostrą, która liczy schody.
piętnaście, szesnaście, siedemnaście,
Ile jest na wieżę, na Jasnej Górze. Idziemy. Światełka są po drodze. I trzeba uważać, żeby się w głowę nie uderzyć.
siedem, trzysta jest.
Do zobaczenia na górze. trzysta?
Trzy, jeden, cicho, trzy, dwa,
trzysta? trzysta? Pani mówi, że jest trzysta. Będziemy liczyli. Pozdrawiam. Mamy dopiero czterdziesty schodek. Także idziemy. Doświadczenie z pizzerii się przyda.
cicho,
Chodzenia po schodach na czwarte piętra. Więc y, idziemy. A ja bardzo serdecznie pozdrawiam Pridaka. I szkoda, że mnie tu nic z nim nie ma, bo byłoby inaczej, ale możemy, może dotrzemy z Pridakiem tutaj.
pięćdziesiąt cztery,
Pridak może coś tu napisze. Pekuś i Pridak na tej ścianie. Bo tu różne podpisy są. O, już się robi ciekawiej.
siedem, szkoda, że nie wzięłam tego, sześć, jeden, dwa, sześć,
<laughs> Kalkulator ci początek już drzwi są.
pięćdziesiąt osiem, enter. Ty, mogłam wziąć długopis, nie? sześć, dziewięć, siedem, liczę, siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy, siedem, pięć, siedem, sześć, siedem, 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 osiem, cicho.
Popatrzcie tu.
Ale się sapałam. Ja pierniczę.
Idziemy do góry. Idziemy do góry. Tutaj siostra siedzi z tyłu. I idziemy wyżej.
dziesięć, według mnie to jest dziesięć.
Jeszcze tu nie byłem. Cztery lata temu kręciłem odcinek.
Ja pierniczę, ty czujesz to?
Cztery lata temu kręciłem odcinek i mnie tu nie było. Jeszcze. Idziemy. Kochani, dotarliśmy. Pridak, szkoda, że ciebie ze mną tu nie ma.
Jaki kosmos, nie?
Ale się Zamelduję tu z Pridakiem. Zobaczcie, jesteśmy na takiej wysokości.
Aż mi się we łbie kręci.
Cała Częstochowa.
Ty, tam nasz parking jest. <laughs> Enter.
Parking, na których jesteśmy.
Nie mamy długopisu żadnego, nie?
No nie, <laughs> ale nie wolno pisać.
To byśmy wzięli. No co nie wolno, zobacz, co się dzieje.
<laughs> Tutaj się dzieje.
To było małe.
Co tu się w tej Polsce nadaje?
Ty, bo... Okej.
Pekuś z Częstochowy. Tutaj prawie za nami jest taki ołtarz, gdzie Jan Paweł drugi odprawiał mszę. Także tak to się tu prezentuje.
Trzymaj tą kamerę dobrze.